Marcel Sabitzer w Arsenalu? Wszystko wskazuje na to, że kanonierzy mają wystarczające środki na transfer pomocnika RB Lipsk. Możliwe jednak, że wycofają się z transakcji w ostatnim momencie. Powodem ma być odblokowanie możliwości transferu Aouara, którego Lyon jest w stanie sprzedać już w tym oknie transferowym. Do grona obserwowanych zawodników dołącza także James Maddison, który wyraził chęć zmiany klubu. Niezależnie na którego z tych graczy zdecyduje się Arsenal, jedno jest pewne – będzie to naprawdę drogi zakup.
Tak więc transfery i piłkarskie emocje, czyli to, co jako miłośnicy tej kariery lubicie najbardziej. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arsenal to Glory i na samym początku chcę Wam bardzo mocno podziękować za to, jak tę serię odbieracie. No i widzę te komentarze, że chcecie więcej odcinków, że chcecie niemalże codziennie Arsenal to Glory. Okej, możemy pójść na układ. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 7000 łapek w górę, już w niedzielę kolejny odcinek Arsenal to Glory. Wszystko zależy od Was. Tak więc koniecznie zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie kanał, ponieważ oczywiście ta seria prowadzona jest w systemie pay-per-view. Tak więc jak nie subskrybujesz, to nie możesz oglądać. Przykro mi. Przypominam także, że partnerem kanału jest BETFAN, czyli legalny polski bookmacher, który ma specjalną ofertę dla wszystkich pełnoletnich widzów mojego kanału. Sprawdzajcie oczywiście na dole w opisie wszystkie szczegóły. Ja sam postanowiłem postawić na polskie kluby w eliminacjach do europejskich pucharów. Jak myślicie, ma szansę siąść? A jeśli wy obstawiacie na Betfanie, koniecznie oznaczajcie mnie na Instagramie razem ze swoimi kuponami. Chętnie puszczę dalej i zobaczę, kogo wy typujecie. No i słuchajcie, nieraz mówię, że w tej serii to wy jesteście asystentami, że to wy macie bardzo ważny głos. I niemal jednogłośnie zdecydowaliście, że te pieniądze, które zaoferowaliśmy za Marcela Sabitzera, to są pieniądze za duże. To są pieniądze, których nie jest on wart. Zatem Austriak znika na razie z naszej listy życzeń, no i jego nie kupimy. Pozostaje zatem pytanie, kto powinien w tym zespole się pojawić, bo kogoś na pozycje ofensywne i do środka pomocy absolutnie potrzebujemy. No ten skład wygląda dobrze, ale wystarczy uraz, wystarczy zmęczenie któregoś ze środkowych pomocników, no i już zaczynają się kłopoty. Zatem będziemy musieli naprawdę mocno popracować w oknie transferowym, żeby ściągnąć tutaj no kogoś, kto w skali tej drużyny spokojnie będzie mógł być nazwany gwiazdą. Ale nie samymi transferami żyje człowiek. Ważne jest także to, aby część zawodników pozostawić w drużynie. No i bardzo dużo komentarzy było na temat tego, że Eddie Nketiah jest piłkarzem, któremu nie dość, że powinniśmy zaufać i pozostawić go w zespole, no to przede wszystkim powinniśmy zaproponować mu dłuższy kontrakt. Zatem zróbmy to, porozmawiajmy z Edim i zobaczmy, jakich pieniędzy on od nas oczekuje. Ważne, że zdaje sobie sprawę z tego, jaką ma mieć pozycję w zespole. Rotacyjny, no na pierwszy skład nie ma on co liczyć. Trzyletni kontrakt jest dla mnie absolutnie nie do zaakceptowania, przynajmniej 4 lata w zespole Eddie ma zostać.
To musi być długa umowa. Klauzuli odstępnego nie ma mowy, czegoś takiego nie będziemy robili. Jeżeli ktoś po ciebie przyjdzie, to ja sam chcę wynegocjować cenę. No i to, co najistotniejsze, no warto by było jednak tę płacę odrobinę podnieść. Wydaje mi się, że możemy dać mu 50 tysięcy, czyli jest to drobna podwyżka, ale przede wszystkim zabezpieczenie finansowe na kolejne lata. On się zgadza, no i wszyscy są zadowoleni. Oczywiście mamy tutaj dużą rzeszę zawodników, którym kończą się kontrakty, jednak kiedy na nich patrzę, to tak naprawdę spośród niewielu widzę zawodników, których chciałbym pozostawić w drużynie. Tak więc to, co jest pewne, patrząc po wartości, zdaje się, że ten Bollard i ten Jordi to są piłkarze, których warto w drużynie zostawić, no ale pytanie, za jakie pieniądze? 24. Dobra, zaakceptujemy to, słuchajcie, przedłużymy z nimi umowy, ale to są umowy przedłużone tylko i wyłącznie po to, żeby zaraz ci piłkarze wylądowali na liście transferowej, już nawet nie na liście do wypożyczeń, no bo i tak nie dajemy im żadnych bonusów za podpis, tak więc po prostu opłaca nam się tych zawodników usunąć z listy wypożyczeń i dać im szansę po prostu poszukania nowego klubu. Oni tutaj przyszłości nie mają. No ale dobra, warto by było poszukać jednak tego piłkarza, który w jakikolwiek sposób mógłby zastąpić, a w zasadzie dołączyć do naszej drużyny. No i bardzo dużo propozycji było, aby zgłosić się po Anglika zamiast Sabitzera, po Jamesa Maddisona, że on warty byłby takich pieniędzy w przeciwieństwie do piłkarza RB Lipsk. Powiem szczerze, no ja nie jestem przekonany, czy powinniśmy jednak jakby wszystko pakować w tego jednego piłkarza, ale zobaczymy. Zaproponujmy, słuchajcie, jak na razie bardzo bezpiecznie 50 milionów funtów. Czy oni się obrażą? Tak jest, od razu się obrażają. Spokojnie, jest jeszcze czas. Tutaj mamy naprawdę jeszcze sporo dni do końca okna transferowego, więc jakby na luzie możemy atakować mocno, możemy atakować odważnie. Pedro Neto oczywiście jest także piłkarzem, który mnie interesuje, ale pojawiły się także propozycje odnośnie innego piłkarza. Piłkarza, który z zespołami z Ligi Angielskiej łączony jest wielokrotnie. Frank Kessie. Cały czas młody, 25-letni Iworyjczyk, niezwykle silny, no tylko on jakby tu jest o tyle problematyczny, że jest to raczej piłkarz defensywny i tak bardzo jak chciałbym go w naszej drużynie, tak bardzo nie jestem przekonany, czy to jest zawodnik, który nadawałby się na te wyższe pozycje, więc tu może być średnio. No to co? Znowu Aouar? 55? No to słuchajcie, dajmy 53 i wszyscy będą zadowoleni. I wiemy, ile taki Aouar by kosztował, ale pytanie, czy my go chcemy rzeczywiście teraz kupować, nie negocjując z Leicester? No nie wiem, czy jesteśmy na to gotowi. No ale tym zajmiemy się po meczu właśnie z zespołem Lisów, który jest na miejscu pierwszym w tabeli. Tracimy do nich 1 punkt. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak gramy, ale to dopiero środek sezonu. Jeszcze wiele pracy przed nami. No i nie będę ukrywał, że ten mecz dla nas jest, słuchajcie, niezwykle istotny, Z dwóch powodów, no bo po pierwsze to jest mecz ligowy z liderem tabeli, ale to, co bardzo jest dla mnie ważne, to fakt, że Leicester gra formacją, która zawiera wielu zawodników w środku pola, w przeciwieństwie do nas, gdzie no, tam możemy nie mieć przewagi. Jestem ciekawy, czy uda nam się to zniwelować, to raz, a dwa, no jeżeli będzie trzeba robić zmiany, no to teraz jest naprawdę biednie, a teraz jeszcze rzut wolny. Youri Tielemans podchodzi do tej piłki, dawaj Leno, dawaj Leno, dawaj. No Leno chyba tego nie sięgnął i był słupek i dobitka. No zaczął się ten mecz dla nas naprawdę nie najlepiej, ale spokojnie, dużo czasu przed nami. Ładnie zaczyna się ta akcja już Boże, no co, zawiązywać i Gabriel Martinelli, no, o to chodzi. Język mi się poplątał, ale ważne, że nogi się nie poplątały naszym zawodnikom. No i kolejna bramka Gabiego, chłop jest naprawdę w gazie. Zielek dzieli, rządzi tam przed polem karnych rywali, rozdysponowując te piłki ładnie. No niestety teraz Schmeichel piłę wyłapał, ale podoba mi się to. Podoba mi się to przede wszystkim, jak z przodu to wszystko funkcjonuje i że szukamy różnych rozwiązań. No ale w defensywie niestety się teraz nie popisaliśmy i wchodzący z głębi pola Ndidi strzela nam bramkę. Obronę mamy dziurawą straszliwie. Zielu, Zielu, Zielu! Ależ to zrobił Piotr Zieliński z Emilem Smith-Rowe! No wyglądało to naprawdę fenomenalnie. No i mamy bramkę na 2-2. No tylko cieszy mnie to, że z przodu to funkcjonuje, ale ta obrona wygląda naprawdę źle. Oni nam wjeżdżają środkiem bez pytań. I powiem szczerze, zastanawiam się, czy nie chciałbym tego jakoś zmienić. Tylko pytanie, kogo mógłbym się tu ewentualnie pozbyć z tej drużyny i jak mogłoby się to prezentować, czy... No nie no, Baków w środku obrony to się nie uda, ale spróbujemy takiego rozwiązania, gdzie będziemy mieli jednak trójkę obrońców, bo tutaj po prostu w tym miejscu, gdzie jest Gabriel, zwykle znajdował się zawodnik drużyny Leicester. Zobaczymy, jak to zadziała. Niestety Bukayo Saka obniżony troszeczkę na lewego wahadłowego, no ale muszą być jakieś ofiary. No i Smith Rowe jako napastnik, nie wiem, czy to zadziała, ale niech zostanie sobie tu. Możemy dać mu jako środkowego napastnika, jako wspomagającego Gabriela Martinelliego. Wyjdziemy tak na drugą połowę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko pytanie, czy nie zabraknie nam ludzi z przodu. Zielu, gdyby wypuścił Martinelliego, to wyglądało naprawdę obiecująco, chociaż dalej ta akcja trwa, dalej szukamy jakiegoś rozwiązania, tylko mniej zawodników z przodu, przez to ciężej się przebić, ale jest Piotrek Zieliński. No uderz, chłopie, Zielek, czemu ty nie strzelasz? Czemu tę piłę tak holujesz teraz? Cały czas jesteśmy przy tym jednak, to najważniejsze. Zielu, Emil Smith-Rowe, no ale nie możemy znaleźć tego kluczowego, ostatniego dogrania, żeby ta piła wskoczyła w pole karne, no żebyśmy po prostu mogli tu oddać przynajmniej strzał.
Iworyjczyk właśnie do Martinelliego, Pepe, ale niestety wypchnięty jest Gabriel Martinelli, ale pozbawiony futbolówki w kluczowym momencie. No i było to ostatnią akcją tego spotkania, które remisujemy. No i problem jest tylko taki, że po tym jak zabezpieczyliśmy tyły, to już nie stworzyliśmy tak naprawdę nic groźnego z przodu, więc no z jednej strony dobrze, że więcej bramek nie straciliśmy, ale z drugiej no chyba sami mnie rozumiecie. Ja chciałbym ten mecz wygrać, bo graliśmy u siebie. No a Martinelli tym meczem chyba udowodnił, że no spokojnie może już być naszym podstawowym napastnikiem, tak więc zmieniamy go właśnie w napadziora. Houssem Aouar chce z nami negocjować swój kontrakt, ale ja jeszcze nie jestem przekonany, czy na pewno my chcemy tego zawodnika ściągnąć. Dajmy mu po prostu kontrakt, którego nie zaakceptuje. Zakończmy te negocjacje w tym momencie. Wrócimy do niego prawdopodobnie, no ale to są jednak wydane praktycznie całe pieniądze z naszego budżetu, dlatego też jeszcze chwilkę poczekamy. To jest prawdopodobny nasz transfer, ale dajmy sobie jeszcze chwilę, nie postępujmy zbyt pochopnie. No bo ja nie ukrywam, że też ten Pedro Neto wygląda naprawdę kusząco. No tylko pytanie, jeżeli kupimy Pedro Neto, to nie kupimy Aouara, a my potrzebujemy jeszcze kogoś do środka pomocy. Więc może objawienie euro, czyli Doku oraz Aouar? Nie brzmiałoby to źle. Choć Damsgaard także wygląda kusząco i to by było chyba także dobre rozwiązanie i troszkę tańsze niż Belg. Choć wy chcielibyście zobaczyć u nas powrót angielskiej gwiazdy PSV, czyli Noniego Madueke. Zobaczmy, będziemy skautowali go 18 dni, tak więc to może być transfer dosyć ryzykowny, ale wydaje mi się, że jego będziemy w stanie połączyć z jakimś dużym zakupem. Nie wyskautujemy go do końca, ale przynajmniej będziemy wiedzieli, ile ewentualnie za Anglika zapłacić trzeba. Teraz czas na starcie z ósmym w tabeli Evertonem i przed tym meczem o angaż do zespołu poprosił mnie Edouard. Tylko kogo ja mógłbym się tu pozbyć? No, Saka nie zagrał ostatnio wybitnego spotkania, tak więc Anglik wyląduje na ławce rezerwowych od pierwszych minut. No i tu francuski napadzior przeciwko Evertonowi. Gramy w Liverpoolu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Przegrywamy. Gomez strzelił bramkę w 20 minucie, mimo wykreowania wielu okazji. Nie byliśmy w stanie nic zrobić. A Martinelli zagrał bardzo przeciętne spotkanie na boku, zresztą tak samo jak Piotrek Zieliński. No już nie wspominając o Emilu Smith-Rowe. No to był bardzo zły mecz. A takie spotkania nie powinny nam się przytrafiać, bo jak widzicie, ścisk ligowy jest niesamowity. Jeszcze niedawno byliśmy wiceliderem tabeli, a teraz jesteśmy na miejscu szóstym. To jest naprawdę niesamowite, jak niewielkie są różnice punktowe. Siódmą Chelsea od Leicester dzieli przy takiej samej liczbie rozegranych spotkań zaledwie 5 oczek. To są naprawdę niewielkie różnice punktowe i tutaj jeszcze wszystko będzie się mieszało. A umówmy się, to jest środek sezonu, tutaj spokojnie to wszystko mogłoby się nam już jakoś porozwarstwiać.
No, fatalny mecz zagrałeś, Edouard, nie ma co się oszukiwać. I w normalnych warunkach powiedziałbym, że przyjdzie szansa na odkupienie w meczu pucharowym, ale to nie jest byle jaki mecz pucharowy. Gramy z Tottenhamem. Dlatego też konieczna była regeneracja, no i niemalże w pełni wypoczęty zespół będzie gotowy do tego starcia. Choć drobne zmiany także są konieczne. Tak więc Piotrek Zieliński tym razem usiądzie na ławce rezerwowych. Tu zobaczymy Pepe oraz Gabriel ustąpi miejsca Benowi White'owi, który zagra razem z Williamem Salibą. No gdzieś te zmiany trzeba zrobić. W pucharach trzeba dawać szansę troszkę innym piłkarzom, tak więc no inna, zdecydowanie inna linia defensywy, ale z Kieranem Tierneyem. Kapitana potrzebujemy na mecz derbowy. W meczach pucharowych takie starcia jak derby północnego Londynu moglibyśmy oglądać codziennie. Ja nazywam się Kajetan Kaźmierski, zapraszam Państwa na skróty tego spotkania. Spotkania, które obfitowało w piękne zespołowe akcje oraz w niesamowite indywidualne występy. Na początku jednak rozpoczynamy od zagrania zespołowego wykończonego przez Emila Smitha Rowe. Naprawdę fantastycznie wyprowadzony na czystą pozycję Bukayo Saka, który podał do Emila Smith Rowe. No i wykończenie tej akcji było jedynie formalnością. Minuta 12. Piłka zagrana crossowym podaniem od Pepe do Bukayo Saki i znów młody Anglik rozpoczyna kolejne natarcie, które kończy Emil Smith Rowe. Fantastycznie znaleziony tym podaniem piętą na czystej pozycji. Młody Anglik pakuje piłkę do siatki Tottenhamu po raz drugi w tym spotkaniu. No i mają z czego cieszyć się kanonierzy, bo to było naprawdę wysokie i pewne prowadzenie, choć stopniało ono po pięknej bramce Harry'ego Kane'a w minucie 16. Tak więc w pierwszych 20 minutach padły 3 bramki na Emirates. Cieszył się z tego fantastycznego wykończenia Harry Kane, choć cieszyć ekipa Tottenhamu nie mogła się zbyt długo. Po tym fantastycznym wykończeniu Nicolasa Pepe. Piłka dostarczona Iworyjczykowi oczywiście przez Bukayo Sakę, który był inżynierem tego zwycięstwa, ale tu trudno byłoby nie docenić tego fenomenalnego wykończenia iworyjskiego skrzydłowego. Jak zaraz zobaczą Państwo na powtórce, złożył się on do tego uderzenia wręcz perfekcyjnie. Mamy więc dośrodkowanie, no i doskonały strzał. Nie powstydziłby się jego najlepsi, nie powstydziliby się go najlepsi napastnicy na świecie, nie powstydziłby się takiego uderzenia sam Zlatan Ibrahimowicz. Piłka uderzona z powietrza, no i mieliśmy już 1-3. Przyszła pora na minutę 60 tego spotkania i fenomenalny gol Harry'ego Kane'a z rzutu wolnego. Jak mówiłem, to spotkanie obfitowało tylko w piękne gole i w piękne akcje, jednak ta bramka dla Tottenhamu była jedynie na otarcie łez, ponieważ to Arsenal triumfuje w północnym Londynie, wygrywając to spotkanie 2-3. Ucieszony oczywiście tym wynikiem Capra, ucieszeni kibice, Arsenal gra dalej w FA Cup.
No po takim meczu muszę was poprosić, żebyście w komentarzach napisali, która z akcji bądź bramek waszym zdaniem była najładniejsza, no bo to było naprawdę fenomenalne spotkanie. Tak czy siak, wracamy do tego, co najważniejsze, czyli do treningów, do regularnego poprawiania zespołu i też do negocjacji transferowych. Jak widzieliście, lepiej coraz radzi sobie nasz bramkarz, czyli Leno, ale problem jest taki, że kurczę, my potrzebujemy drugiego bramkarza. No i zastanawiam się, kogo moglibyśmy tutaj sprowadzić. Wielu z was proponuje Nicka Pope'a jako naszego rezerwowego golkipera, ale ja nie widzę możliwości ściągnięcia tak drogiego bramkarza jako naszego numeru 2. No po prostu, no nie ma opcji. Ale oczywiście działamy na wszystkich frontach i chciałbym, żeby Gouri został przez nas przeskautowany. To była propozycja wasza jako firmy skautowskiej, więc chcę zobaczyć, co tam ciekawego będzie. Ależ ta powtórka PP wygląda, a my dostajemy ofertę transferu za zawodnika, z którego i tak korzystać nie będziemy, więc cieszy mnie ona bardzo mocno. Chociaż wiecie co? Anderlecht może mieć jakiegoś młodego golkipera. Zobacz, ten 19-letni bramkarz wiem, że jest naprawdę całkiem niezły, więc gdybyśmy wymienili się tu 1 do 1, co wy na to? No niestety, Vincent Kompany nie jest zainteresowany takim rozwiązaniem. A szkoda. Całkiem młodym golkiperem wydaje się być Aaron Ramsdale i powiem szczerze, jeżeli mielibyśmy za niego zapłacić rzeczywiście poniżej 10 milionów, to to byłby bramkarz, którego ja rzeczywiście chciałbym mieć w drużynie, no bo tej dwójki naprawdę potrzebujemy, takiego bramkarza, który będzie mógł sobie wejść i w pucharze, i przy ewentualnej kontuzji będzie odpowiednim piłkarzem, więc skautujemy i tak naprawdę czekamy teraz na wyniki tych wszystkich poszukiwań. No a przed nami mecz z Brighton. Mam nadzieję, że uda nam się ekipę Modera oraz Karbownika pokonać. Zresztą Kuba Moder w podstawowym składzie. Mam nadzieję, że nie pomoże swojej drużynie. Oj, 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 nie pomógł. Tutaj nic im by nie pomogło. Pepe, Saka oraz Martinelli. No to jest naprawdę piękny zespół powoli. To naprawdę mi się zaczyna podobać. No i znamy już Aarona Ramsdale'a i nie ukrywam, że moim zdaniem to jest właśnie idealny rezerwowy golkiper. Spróbujmy zatem podjąć negocjacje. Nie będę ukrywał tylko, że chciałbym jak najbardziej uciąć cenę angielskiego bramkarza po to, żebyśmy mieli pieniądze na ten główny transfer. Oni chcą jednak pieniędzy 14 milionów i 10% od sprzedaży. No to jest coś, co bardzo mi się nie podoba. Spróbujmy 10 i 10%. No, wydają się być nieugięci. To będzie naprawdę dobry deal dla Sheffield i oni muszą to przemyśleć. A kontroferta, z którą do nas wracają, jest niezła. To jest 14 milionów, ale bez żadnego procenta od sprzedaży. Zaakceptujemy ją, bo to nie są wielkie pieniądze, a zawodnik naprawdę solidny. Porozmawiajmy tylko teraz z samym zainteresowanym. Czy on wie, w jakiej roli tutaj przychodzi? No, sporadyczne występy. Czy ciebie to satysfakcjonuje? Tak jest, no i o to chodzi, to mi się podoba. 4 lata kontraktu, jesteś całkiem młody, jak na bramkarza to jesteś w ogóle dzieciakiem. 5 lat w takim razie bez problemu, bez klauzuli odstępnego, co No i oczywiście zdecydowanie większa pensja niż to, co miał w Sheffield, no ale wiadomo, on tutaj przychodzi i będzie zarabiał dużo większy hajs. Tak więc mamy nowego bramkarza, który naprawdę dobrze prezentuje się razem z Caprą na konferencji prasowej, ale no to jest taki mały transfer, to jest tylko taki dodatek. My cały czas powinniśmy kupić tutaj dwóch zawodników, a przed nami zaraz ostatni dzień okna transferowego, tak więc tu absolutnie kończą się przelewki, no i trzeba podjąć decyzję. Decyzje naprawdę istotne. No bo uważam, że jeszcze jeden skrzydłowy jest nam absolutnie potrzebny, nie mówiąc o kolejnym środkowym pomocniku. No i wydaje się, że wreszcie trzeba będzie chyba zdecydować się na tego Owara, no bo nie widzę innej, lepszej opcji, bo tak jak Aouar może zagrać na środkowym pomocniku takim przechwytującym, może nie do końca defensywnym, tak nie widzę w tej roli Jamesa Maddisona, przyznam szczerze, a Aouar spokojnie też poradzi sobie z przodu, tak więc pójdziemy po Francuza, no i jednego z dwójki, Doku albo Damsgaard, ale na początku porozmawiajmy z Lyonem, no bo tutaj będziemy musieli zostawić bardzo dużo pieniędzy we Francji. Moja propozycja to 17% sprzedaży i 50 milionów. Co wy na to? 58 milionów 900 tysięcy. No to brzmi naprawdę przyzwoicie. Spróbujmy jeszcze z tym zjechać. I udaje nam się to. Ok, 55 milionów. Uważam, że to jest naprawdę niezły deal. Tym bardziej, że zostawia nam to miejsce na zakup skrzydłowego. Oczywiście Hasem będziesz ważnym piłkarzem, on jednak chce być kluczowy, okej. To zwiastuje tylko, że te negocjacje nie będą należały do najprostszych, a ja też widzę, że tych pieniędzy wcale nie zostanie tak dużo, jak mi się wydawało. Pięcioletni kontrakt, okej, zaakceptujemy to oczywiście, no bo tak chcemy, żeby on został, bez klauzuli odstępnego umowa. No i oczywiście potrzebna jest podwyżka wynagrodzenia. Oni się na to zgadzają, my się zgadzamy, wszyscy zadowoleni. No tylko teraz jest problem ze skrzydłowym. Choć Aouar w koszulce kanonierów, no sprawia, że nie mam żadnych zmartwień. Okej, no ale w budżecie zostało nam realnie patrząc około 10 milionów, no bo jeszcze ewentualnemu nowemu zawodnikowi musielibyśmy pieniądze jakieś dać, za darmo nikt u nas grać nie będzie, więc sytuacja wygląda tutaj, no powiedziałbym szczerze, nieciekawie. I zobaczmy, czy my mamy kogoś, kogo byłbym gotów się pozbyć, no po prostu w celu uzyskania pieniędzy, ale takiej osoby nie widzę. No jest oczywiście Pablo Mari, ale to nie jest jakaś gigantyczna, genialna karta przetargowa. No nie wygląda to dobrze finansowo, wręcz przeciwnie. Oczywiście ciebie możemy już wystawić na listę transferową. To była nieudana przygoda islandzka Arsenalu.
Oj, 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 no spróbujemy coś pohandlować, spróbujemy coś powymieniać i tak dalej, ale no niestety nie uśmiecha mi się to i nie widzę przyszłości przed tymi transferami. No zacznijmy od najtańszego Damsgaarda. Może jakoś będziemy w stanie go wyrwać, ale wątpię. No nie, no Robo zostaje w Arsenalu. Jeszcze nie jesteśmy gotowi się go pozbyć, bo to jest ważny element zespołu. Tak więc niestety to, co mieliśmy, nie wystarczy. A mianowicie poszukałbym wypożyczenia i okazuje się, że możemy porozmawiać z klubem, który znamy doskonale. Real Madryt jest gotów oddać nam na wypożyczenie Lucasa Vazqueza, piłkarza idealnego na to, żebyśmy zabezpieczyli się w tej części sezonu. Pachnie to trochę Ceballosem, ale spróbujemy lepiej wykorzystać tego piłkarza niż było to w przypadku właśnie środkowego pomocnika, a Vazquez może grać na skrzydłach, czego naprawdę potrzebujemy. Zatem słuchajcie, no sprawa jest prosta. Pytanie, ile musielibyśmy przeznaczyć. 50-50 to jest naprawdę dobry podział, na który Real się zgadza, więc jeżeli tylko uda nam się jakby dopiąć ten transfer z samym zawodnikiem, to ja uważam, że jesteśmy bardzo dobrze uzbrojeni no do końca tego sezonu, ale cały czas Vazquez nam nie odpowiada. Dopiero teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało i Lucas Vazquez przychodzi na wypożyczenie. Super sprawa, ponieważ dostajemy zawodnika fajnie ocenionego, ogranego w Europie, mogącego grać na prawej obronie, prawej pomocy, na prawym skrzydle. Wszystko, czego potrzebujemy, daje nam Lucas Vazquez. Jestem zachwycony. Dodatkowo dostajemy ciekawą ofertę z BVB, no ale w tym momencie nie zmienię bramkarza. 5 godzin przed końcem okna transferowego nie mam zamiaru ruszać tak kluczowej pozycji, tym bardziej, że Leno naprawdę dobrze odnajduje się w otoczeniu naszych obrońców i tych, których już zna, i tych nowych, tak więc ja naprawdę uważam, że ta kadra Arsenalu po oknie transferowym wygląda bardzo dobrze dzięki wam, którzy zaproponowaliście mi paru ciekawych piłkarzy, no bo zobaczcie, Aouar zaraz będzie wskakiwał do podstawowej jedenastki. Mamy tutaj Ramsdale'a, który jest ważnym elementem i będzie ciekawym rezerwowym bramkarzem. No i oczywiście mamy tutaj tego Lucasa Vazqueza, który będzie dobrym dodatkiem do drużyny, choć cały czas mamy tutaj tych nazwisk stanowczo za dużo i trzeba będzie się tych gości pozbywać, oby jak najszybciej. Więc tak naprawdę z uśmiechem i optymizmem docieramy do końca tego okna transferowego, no bo trudno optymistą nie być, kiedy udało nam się te pieniądze w moim odczuciu wydać tak dobrze i zdobyć naprawdę fajnych piłkarzy. Zresztą no chciałem powiedzieć, że zarobiliśmy dużo, no ale niestety te pieniądze za Aubę i za Lacazette nie są tutaj wliczone, ale uważam, że fajnie udało się ich spieniężyć i ci, którzy przyszli w ich miejsce, To są naprawdę dobre nabytki. Tak więc przed nami teraz chwila odpoczynku i mecz z Wolverhampton, jeżeli się nie mylę, właśnie tam widziałem wilki. Tak jest. I z ekipą Wolves udaje nam się wygrać 2-0. Na boisku pojawił się Owar, jak widzicie, ale ważne kto strzelał, bo to Bukayo Saka i Gabriel, tak więc myślę, że tam był pod koniec jakiś stały fragment gry. A Bukayo nie dość, że zaliczył bardzo dobre spotkanie, to jeszcze może być naszym SPO, co powinno stanowczo podwyższyć jego możliwości dobrego funkcjonowania w tej formacji, którą obecnie gramy. Dodatkowo mamy raport, jeśli chodzi o Madueke. No piłkarz bardzo mnie interesujący, no ale na razie pusto w kieszeniach. Choć na pewno taki transfer Runasona do Fiorentiny sprawi, że troszkę więcej tych pieniędzy nam się pojawi, no ale tutaj mówimy o drobnych w skali naszego klubu. No spływają sobie teraz te raporty odnośnie paru zawodników, na pewno ten Amion wygląda bardzo ciekawie, mamy go na liście, no ale w tym momencie, tak jak mówię, wszelkie ruchy mamy zblokowane, co nie znaczy, że nie będziemy tutaj myśleli o transferach, co nie znaczy, że nie potrzebuję waszych propozycji, bo to wy widzicie doskonale, jak ten zespół wygląda, no i między innymi możecie mieć pomysły, co zrobić z takimi pieniędzmi, które wpłyną do nas prawdopodobnie od Lazio, bo ja z nimi chciałbym porozmawiać, tylko chciałbym, żeby to było troszkę więcej pieniędzy za Mariego, ale zaraz nam się zrobi tutaj budżet, za który będziemy mogli myśleć, żeby ściągnąć skrzydłowego. Tak więc piszcie na dole propozycje, no bo też zaraz będzie kolejne okno transferowe, więc robota trwa. Jak widzicie, okno zamknięte, a my sprzedajemy, no i będziemy chcieli kupować. Ale warto też skupić się na tym, co w lidze, ponieważ przed nami mecz z Tottenhamem. Tottenhamem, który ma tyle samo punktów co my, jednak jest o miejsce w tabeli wyżej, a to jest naprawdę cenne miejsce w tabeli, bo dające możliwość gry w Lidze Mistrzów. Lidze Mistrzów, która jest naszym celem. Oj, to będą naprawdę istotne derby północnego Londynu, więc mam nadzieję, że nie możecie się ich doczekać, a to, czy zobaczycie je w niedzielę, zależy tylko i wyłącznie od was i od waszych łapek w górę. Tak więc łapkujcie, subskrybujcie, a za dziś bardzo wam już dziękuję. Na razie. Piona!